Dzień Odkrywców w Sowie. Sesja Rady Miasta. Raciborskie Juwenalia na bulwarach. Dzień dobry, dzisiaj czwartek, pierwszy dzień czerwca. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. Dzień Dziecka świętowali dzisiaj najmłodsi w raciborskiej strefie odkrywania wyobraźni i aktywności. Placówkę odwiedziły dzieci szkoły podstawowej ze Studziennej, które miały okazję osobiście wykonać eksperymenty. Dzień Dziecka to najważniejsze święto najmłodszych. Z tej okazji w wielu miejscach na dzieci czekają kolorowe atrakcje. Z okazji Dnia Dziecka również Sowa zaprosiła do siebie uczniów z raciborskiej podstawówki.
Każde z odwiedzających nas dzieci otrzymuje słodki poczęstunek. Natomiast Sowa Dzień Dziecka ma co dzień, także dzieci u nas bawiące się zawsze mają co robić i są szczęśliwe i zadowolone po wyjściu od nas.
Atrakcje w Sowie to gry, zabawy oraz doświadczenia, które są doskonałym sposobem na spędzenie wolnego czasu.
Przede wszystkim nasze sale są tak przystosowane, żeby dzieci same bawiły się w odkrywców. U nas na salach są takimi odkrywcami, badaczami. Sprawia im to ogromną satysfakcję, że sami na własnej skórze przekonują się, jakie zjawiska są ukryte u nas w eksponatach. Natomiast na majsterni, no majsterkują, głowią się, ponieważ zadania do wykonania są bez instrukcji. I to chyba jest najlepsza frajda, ponieważ ten brak instrukcji powoduje, że dzieci jeszcze bardziej chcą rozwiązać to zadanie.
W strefie odkrywania wyobraźni i aktywności zajęcia oparte są na eksperymentach, które umożliwiają najmłodszym poszerzenie wiedzy oraz pobudzenie ciekawości i kreatywności. Poza zorganizowanymi zajęciami każdy może też indywidualnie odwiedzić Sowę. 31 maja odbyła się sesja Rady Miasta w Raciborskim Magistracie. Kolejne uchwały zostały podjęte. Prezentujemy skrót tematów z wczorajszego porządku obrad. Podczas sesji Rady Miasta przedstawiono sprawozdanie prezydenta o pracach realizowanych w okresie międzysesyjnym. W porządku obrad znalazły się m.in. sprawozdania z działalności spółek miejskich za rok 2022, Przedsiębiorstwa Komunalnego, Wodociągów Raciborskich, Przedsiębiorstwa Robót Drogowych, Raciborskiego Centrum Recyklingu R3, Raciborskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego oraz Unii. Zaprezentowano również sprawozdanie z działalności Straży Miejskiej w Raciborzu za rok 2022. Ponadto podjęto m.in. uchwałę w sprawie gminnego programu rewitalizacji dla miasta Racibórz do roku 2030 oraz uchwałę w sprawie nadania medalu honorowego miasta Raciborza dla Stowarzyszenia Przyjaciół Człowieka Tęcza. To właściwy moment dla wyróżnienia prowadzonej w ten sposób działalności, ponieważ w 2023 roku przypada jubileusz dwudziestolecia istnienia stowarzyszenia. Przypominamy, że mieszkańcy wszystkie materiały dotyczące sesji Rady Miasta mogą znaleźć w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miasta Racibórz i na platformie e-sesja.
Wczoraj juwenalia rozpoczęły tegoroczne obchody Dni Raciborza, które będą trwać do niedzieli 4 czerwca. Impreza studentów to pierwsze raciborskie juwenalia Akademii Nauk Stosowanych. 31 maja na raciborskich bulwarach o godzinie 17 otwarto juwenalia z udziałem władz uczelni i miasta. Na plaży miejskiej w Raciborzu studenci bawili się z rodziną oraz znajomymi. Zabawa trwała do późnej nocy, a na scenie wystąpiły 4 zaproszone zespoły muzyczne.
Lecz kiedy syf w pokoju nie daje spokoju, odkurzą wszystkie brudy wokół. Odkurzacze odkurzają, pyłki kurzu usuwają, dobry nastrój mi włączają.
Impreza studentów była równocześnie rozpoczęciem cyklu wydarzeń organizowanych z okazji Dnia Raciborza 2023, które będą trwać do niedzieli do 4 czerwca w różnych nieoczywistych miejscach w Raciborzu. Wśród wydarzeń zaplanowanych z tej okazji m.in. 2 czerwca w piątek na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji od godziny 9 do 15 zaprasza miasteczko sportowe Młodych Mistrzów. Po południu atrakcje muzyczne, a o godzinie 21 na placu Księżnej Owki Piastówny Dancing pod Tęczową. W sobotę 3 czerwca od godziny 11 rodzinnie w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej, już od 15 festiwal muzealny na placu Księżnej Owki oraz od godziny 19:30 na plaży miejskiej rozpocznie się muzyczny fan nad Odrą. 4 czerwca w niedzielę rockowy abordaż, a w nim m.in. joga na plaży oraz piracka przygoda z RC-kiem.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
Z okazji Dnia Dziecka naszym młodym i tym nieco starszym widzom składamy najlepsze życzenia uśmiechu, zdrowia i radości. W dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich to wszystko. Spokojnego wieczoru.